W tej lekcji wyjaśnię Tobie jedną z najważniejszych własności dowolnego trójkąta, czyli fakt, że w dowolnym trójkącie suma miar wszystkich jego trzech kątów wynosi zawsze 180 stopni. Ok, narysujmy sobie dowolny trójkąt. Pierwszy bok, drugi bok i trzeci bok. Tak, mamy szkic tego trójkąta, możemy go nazwać tutaj A, B, C. I kąty odpowiednio oznaczyć alfa, beta i gamma, tak? I teraz tak, jeżeli mamy sumę tych kątów, tak, czyli alfa plus beta plus gamma, to ta suma wynosi 180 stopni zawsze dla dowolnego, czy też dla szczególnych przypadków, jak trójkąt jakiś prostokątny, tak, trójkąt równoboczny, trójkąt równoramienny, tak, trójkąt rozwartokątny. Zawsze suma tych trzech kątów to jest 180 stopni. Jak to można udowodnić? Można wziąć tutaj na jednej podstawie, przypuśćmy na tej podstawie AB, narysować prostą, na której leży ta podstawa, tak? Czyli szkicujemy sobie tak i tak. Jest jakaś prosta, nazwijmy ją A, na której to leży ta podstawa tego trójkąta AB, ten odcinek AB. I narysujmy teraz równoległą prostą do tej prostej, która przechodzi przez punkt C. Będzie dokładnie jedna taka prosta, tak? Czyli możemy tutaj narysować prostą, naszkicować. Tak. I zakładamy, że te dwie proste, tak, nazwijmy tą prostą B, są do siebie równoległe, tak? Niezależnie od tego, czy nam się powiedzmy troszkę krzywo narysuje, czy nie, to jest tylko szkic. Jak napiszemy tak, że A jest równoległe do B, to przyjmujemy, że tak jest. Ok. I teraz tak, jeżeli mamy tutaj ten odcinek tutaj CB, czyli jeden z boków trójkąta, i odcinek CA, czyli jeszcze kolejny bok trójkąta, to na tych bokach też możemy naszkicować proste. I zobacz, co teraz się stało. Tutaj powyżej tej prostej B, która jest równoległa tutaj do prostej A, będącej na podstawie AB, tak? Powyżej tutaj tego trójkąta powstały nam tutaj trzy kąty, tak? Tutaj kąt, tutaj i tutaj. Tak naszkicujmy. I te trzy kąty razem składają się nam do kąta półpełnego, tak? Czyli razem dają nam 180 stopni, tak? Dobrze, i teraz możemy zauważyć taką sytuację, że tak, ten kąt gamma i ten kąt to są kąty wierzchołkowe, czyli tutaj jest też miara gamma, tak? Dokładnie te dwa kąty mają taką samą miarę. Kąt wierzchołkowy, czyli widzimy tutaj są dwie proste, które przecinają się w danym punkcie, tak? I tutaj ten punkt C stanowi wierzchołek zarówno dla tego kąta, jak i tego. Czyli w takim przypadku te dwa kąty są kątami wierzchołkowymi, które są sobie równe. Tak? Dobrze. I kolejna sprawa, że jeżeli mamy tutaj dwie proste równoległe do siebie i tutaj ta prosta przechodzi, tak, przez te dwie proste, no to ten kąt alfa, tak, punkt przecięcia się tej prostej, na której leży odcinek AC z tą prostą A, jest równy przecięciu się z tą równoległą prostą, tak? Czyli tutaj i tutaj te dwa kąty są sobie równe, bo to są kąty odpowiadające. I teraz uwaga, jeżeli chodzi o kąty odpowiadające, to to jest ten element programu z matematyki, który wypadł pod egzamin ósmoklasisty, ten okrojony, tak? Natomiast w tych podręcznikach i tak dalej, czy też wcześniej w tym bardziej rozbudowanym egzaminie ósmoklasisty było to zagadnienie, tak? I myślę, że w większości mieliście to omawiane, tak? Tylko na egzaminie ósmoklasisty ściśle nie będzie rozpoznania, także ten kąt i ten, kąty odpowiadające są sobie równe, tak? No ale na potrzeby dowodu, żeby udowodnić, że dla dowolnego trójkąta suma kątów to jest 180 stopni, no to musimy użyć tej własności, tak? Więc pokazuję, bo pewnie większość z Was jednak miała to omawiane, natomiast pamiętamy, że te kąty odpowiadające akurat nie będą na tym okrojonym egzaminie ósmoklasisty, tak? Ok, no i kąt beta i ten kąt to też są kąty odpowiadające, tak? Bo mamy tutaj prostą, na której leży ten bok BC, tak? I ona przechodzi przez te dwie proste, które są do siebie równoległe, prostą B i prostą A, tak? I zawsze przechodzi przez obie te proste, przecina się pod tym samym kątem, czyli tutaj i tutaj jest ten sam kąt, oznaczamy to beta. I zobacz, te trzy kąty widzimy z rysunku, że to jest 180 stopni. No i po drugiej stronie widzimy, że to jest kąt alfa plus beta plus gamma, tak? Że to jest suma miar tych trzech kątów. Czyli te trzy kąty z trójkąta przenieśliśmy tutaj i widzimy, że razem one układają się nam w kąt 180 stopni, kąt półpełny. I tutaj jakbyśmy na przykład przesuwali ten wierzchołek po tej prostej B, tak, a ta podstawa by została ta sama, to te kąty by się zawsze nam układały właśnie w taką konfigurację dającą w sumie miar kątów 180 stopni. Czyli podsumowując, zapamiętujemy to, że suma miar kątów w dowolnym trójkącie to jest 180 stopni, zawsze i wszędzie. Natomiast ten dowód dodatkowo pokazuje tak, żeby rozjaśnić to, skąd to pochodzi, tak? Ok, Jeżeli masz jakieś pytanie do tej lekcji, to koniecznie pytaj, a jeśli nie, to zapraszam Ciebie do kolejnej lekcji.